Drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, cieszę się, że znów dzisiaj możemy być zgromadzeni wokół Bożego Słowa. A przy okazji chciałbym bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich słuchających dzisiejszego nabożeństwa. Tematem mego zwiastowania jest pytanie: złamany czy załamany? W dobie obecnego kryzysu coraz więcej ludzi popada w depresję, w stan psychicznego załamania. Jesteśmy izolowani, zamknięci w naszych domach, prawa nasze są coraz bardziej ograniczane. Z jednej strony zdajemy sobie sprawę, że to dla naszego dobra i dobra innych, z drugiej zaś pytanie, jak radzić sobie, kiedy nasz świat wywrócony jest do góry nogami. Nie każdy potrafi znaleźć się w tej nowej sytuacji. Wielu ludzi jest u kresu sił, apatia, przygnębienie, niepewność jutra, czyhająca choroba, brak możliwości przemieszczania się i wiele innych negatywnych myśli powoduje, że umysł człowieka coraz bardziej pogrąża się w zniechęceniu i w beznadziei. Zadajemy sobie pytanie, kiedy to wszystko się skończy? Czy jest to możliwe, że wszystko wróci do normalności? Czy to, co się teraz dzieje, pozostaje pod kontrolą Boga? Ewangelista Mateusz, cytując słowa proroka Izajasza o słudze Pana, powiada o nim tak: Trzciny nadłamanej nie dołamie, a lnu tlącego się nie zgasi, dopóki nie doprowadzi sprawy do zwycięstwa. Jak wspaniale brzmi ta obietnica. Bóg każdą sprawę chce doprowadzić do końca i ten koniec ma być zwycięski. Jednak droga do owego zwycięstwa często wiąże się z łamaniem człowieka, jak z ową trzciną i jak z podtrzymywaniem ledwo tlącego się płomienia, jak z owym kagankiem, który najpierw zaczyna się kopcić, a potem gaśnie. Często, kiedy przeżywamy różne trudności i doświadczenia, choćby jak te obecnie, mówimy: ja już nie daję rady, dłużej tego nie wytrzymam, jestem kompletnie załamany. A no właśnie, powiedzcie mi, bracia i siostry, czy być załamanym to jest to samo, co być złamanym? Czy jest różnica pomiędzy byciem złamanym a byciem załamanym? Choć to dwa podobne słowa i obydwa wyrażają emocje i stan naszego ducha, to jednak zasadniczo różnią się od siebie. Być załamanym nie oznacza jeszcze być złamanym, a z kolei być złamanym niekoniecznie musi oznaczać stan załamania.
Słownik języka polskiego słowo załamać się definiuje tak: ulec zniszczeniu, ulec zniechęceniu, depresji psychicznej, stać się apatycznym, obojętnym na wszystko, wypaść z normalnego życia. Mówimy o kimś na przykład, że załamał się psychicznie. Natomiast słowo złamać odnosi się do stanu rozbicia, rozłamania, przełamania, rozpołowienia, pokruszenia na kawałki. Złamać komuś życie oznacza zwichnąć bieg czyjegoś życia, zupełnie odmienić sytuację życiową, zniweczyć czyjeś plany, marzenia, przetrącić kogoś, złamać mu kark. Oczywiście oba te stany są przykre w odbiorze i nie życzymy sobie ani być załamanym, ani złamanym. A jednak dla jakichś względów Bóg czasem dopuszcza stan, w którym przeprowadza głęboką operację i łamie nas wewnętrznie. Łamie nasz charakter, łamie naszą pychę, łamie nasze ego, łamie nasze serce. I choć to brzmi paradoksalnie być złamanym przez Boga, to coś niezwykle pozytywnego, dobrego i korzystnego dla nas. Choć faktem jest, że łamanie przez Boga odczuwamy bardzo boleśnie. To zawsze boli. Boże łamanie jest jednak niezwykle pożądanym stanem dla naszego wewnętrznego człowieka. Nie chcemy tego, boimy się, ale często to niezwykle potrzebne przeżycie, które naprawia naszą duszę i serce. Przeżycie niemal konieczne, od którego Bóg zaczyna działać przez owe złamane życie. W zasadzie moglibyśmy powiedzieć tak. Bóg nie może użyć nikogo, jeśli wcześniej go nie złamie. Złamanie przez Boga przynosi bowiem błogosławieństwo i prawdziwe życie. Natomiast załamanie człowieka przynosi jedynie negatywne skutki, takie jak depresję, niemożność działania, zniechęcenie, rezygnację. Człowiek załamany to człowiek niezdolny do działania, niezdolny do czynienia czegokolwiek. Dlatego też jest powiedziane, trzciny nadłamanej nie dołamie, a lnu kurzącego się nie dogasi, a sprawę nie doprowadzi się do zwycięstwa. Bożym celem nie było i nigdy nie będzie, by doprowadzić kogokolwiek do stanu załamania, z którego by nie mógł być człowiek się podnieść i który by poprowadził do negatywnych destrukcji i działania. Jeśli zaś Bóg łamie i doprowadza do złamania człowieka, to jest to uzdrowieńczy proces, rozpoczynający zwycięstwo Boże, nieludzkie. Bóg czyni to z wybranym przez siebie naczyniem, z naczyniem wybranym przez Niego i przygotowanym do pełnienia Bożej służby.
Bóg posługuje się złamanym człowiekiem, nie może natomiast wykorzystać człowieka, który jest załamany, w rozpaczy, w beznadziei, lamentujący nad swoim losem. Tak pięknie opisał ten stan apostoł Paweł, kiedy do Koryntian pisze słowa: Zewsząd uciskani, nie jesteśmy jednak pognębieni, zakłopotani, ani nie zrozpaczeni, prześladowani, ale nie opuszczeni, powaleni, ale nie pokonani. Moglibyśmy w tym miejscu dodać złamani, ale nie załamani. Zawsze śmierć Jezusa na ciele swoim noszący, aby i życie Jezusa na ciele naszym się ujawniło. Złamani, ale nie załamani. By prawdziwie żyć, muszę najpierw umrzeć. Umrzeć wraz z Chrystusem. Umrzeć dla grzechu, dla starego trybu życia, by teraz żyć dla Niego. Wcześniej bezużyteczny, teraz dzięki Jego łasce na nowo ożywiony jestem narzędziem w Jego rękach. Popatrzmy na przykłady mężów, których Bóg chciał użyć, których życie musiał złamać, by z owego rozbitego naczynia, z tej zagniecionej na nowo gliny uczynić naczynie szlachetne i pożyteczne. Czy pamiętamy historię patriarchy Jakuba? To bliźniaczy brat Ezawa. Jakub, choć był młodszym bratem, był sprytniejszy i bardziej przebiegły od swego brata. Potrafił wyłudzić pierworodstwo, które kupił za miskę soczewicy. A potem oszukał swego starego, niedowidzącego ojca Izaaka i posługując się kłamstwem, uzyskał od niego ojcowskie błogosławieństwo. To błogosławieństwo należało się pierworodnemu, Ezawowi, nie Jakubowi. Dlatego też gniew Ezawa sprawił, że Jakub musiał uciekać z rodzinnego domu. Na 20 długich lat stał się banitą w dalekim kraju u swego przyszłego teścia Labana. Tam Jakub, którego imię znaczy chytry, zaczął sam być oszukiwany właśnie przez swego teścia. To sytuacja, o której mówimy, trafiła kosa na kamień. Biblia zaś ujmuje to w ten sposób. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. Po latach Jakub decyduje się wrócić w ojczyste strony, a kiedy jest już w połowie drogi, dowiaduje się, że Ezaw ze zbrojną armią idzie mu na spotkanie. Bywają sytuacje, gdzie człowiek, jak mówimy, zostaje przyciśnięty do muru, gdzie zawodzi już ludzki spryt, a sytuacja pozostaje bez wyjścia. Właśnie Jakub znalazł się w takiej sytuacji. Zdążył wypchnąć do przodu swoją rodzinę z całym dobytkiem, a sam pozostaje nad potokiem Jabbok. Ta noc spędzona nad owym potokiem jednak zupełnie zmienia jego życie. Co się tam stało? Posłuchajmy.
Jakub zaś pozostał sam i mocował się z nim pewien mąż aż do wzejścia zorzy. A gdy widział, że go nie przemoże, uderzył go w staw biodrowy i zwichnął staw biodrowy Jakuba, gdy się z nim mocował. I rzekł: puść mnie, bo już zeszła zorza. Ale on odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mnie pobłogosławisz. Wtedy rzekł do niego: jakie jest twoje imię? I odpowiedział: Jakub. Wtedy rzekł: nie będziesz się już nazywał Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Do tej pory Jakub mógł liczyć wyłącznie na siebie, na swój spryt i oszukańczy sposób życia. Bóg jednak musiał go złamać i złamał go tej nocy nad owym potokiem Jabbok. Tam zostało też zmienione imię jego. Już nie jest Jakubem, chytrym, ale otrzymuje imię Izrael, to znaczy Bóg mocny. Dalej już idzie jako złamany, z przetrąconym biodrem, ale nie w swojej mocy, lecz w mocy Pana. A zakończenie tej historii to wielkie, wzruszające spotkanie i pojednanie z bratem, które nie byłoby możliwe, gdyby wcześniej zostało przez Boga złamane życie Jakuba. Inny przykład. Mojżesz. Mąż starannie wykształcony i wprowadzony we wszelką mądrość Egiptu. Wydawało mu się, że jest dostatecznie przygotowany do spełnienia życiowej misji, to jest wyprowadzenia narodu izraelskiego z domu niewoli z Egiptu. Bóg jednak, zanim go użył, musiał go wcześniej złamać. Przez 40 lat na pustyni łamał jego charakter, jego poczucie wartości, zdolności, jego pychę i buńczuczność. A kiedy Bóg uznał, że już teraz jest gotowy, Mojżesz powiada: Panie, zupełnie się do tego nie nadaję, poślij kogoś innego. Wielkość Mojżesza wykuwała się w procesie Bożego łamania, niszczenia jego górnolotnego myślenia o sobie samym, aż do zupełnego złamania. To była ta Boża operacja na otwartym sercu Mojżesza. Podobnie było z królem Dawidem. Wiele razy Bóg musiał doprowadzić Dawida do upokorzenia, do złamania jego cielesnej postawy, by potem Dawid mógł być nazwany mężem według serca Bożego. Posłuchajmy, co Dawid mówi o sobie. Ale ja jestem robakiem, nie człowiekiem, hańbą ludzi i wzgardą pospólstwa. Rozlałem się jak woda i rozłączyły się wszystkie kości moje. Serce moje stało się jak wosk, roztopiło się we wnętrzu moim. Siła moja wyschła jak skorupa, a język mój przylgnął do podniebienia mego i położyłeś mnie w prochu śmierci.
Czy są to słowa wielkiego króla, człowieka sukcesu, czy raczej człowieka złamanego przez Boga okolicznościami życia? Siła Dawida jednak polegała na tym, że potrafił ukorzyć się przed Panem, wtedy doznał wywyższenia. Pan Jezus powiedział: każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, ale kto się uniża, będzie wywyższony. Apostoł Paweł zaś zauważył: w słabości okazuje się moc. Kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Autentyczna, niekłamana świadomość swojej niemocy i słabości uruchamia moc Bożego ramienia. I przeciwnie, jeśli wydaje nam się, że pewnie stoimy, wtedy najczęściej przychodzi atak diabelski, przegrywamy bitwę i zostajemy powaleni. Przyjrzyjmy się jeszcze raz życiu Dawida. Podziwiamy go, gdy pełen mocy Bożej pokonał Goliata. Dawid był tego świadom i głośno wyznawał przed Goliatem i jego wojskiem, że wychodzi do niego w imieniu Pana zastępów, któremu Goliat urągał. Walkę Dawid wygrał. Ale popatrzmy na inny epizod życia tego wielkiego wojownika. Oto jego wojsko walczy z Amonitami. Dawid jednak pozostaje w domu i oto diabeł szykuje zasadzkę. Z tarasu swego pałacu zobaczył kąpiącą się Batszebę. Zaczął ją pożądać. Potem wezwał do swego pałacu, spał z nią i Batszeba poczęła. Znamy tę historię. Dawid próbował ukryć swój grzech. To spowodowało jeszcze gorsze skutki. Grzech zawsze pociąga za sobą następne grzechy. Przez grzech Dawida traci życie mąż Batszeby, Uriasz, wierny i dzielny wojownik Dawida. I już wydawało się Dawidowi, że problem jest rozwiązany, że grzech pozostaje w ukryciu, że nigdy nie ujrzy światła dziennego. Tym bardziej, że mijały kolejne dni, tygodnie, miesiące i wszystko jakby wróciło do normy, wszystko ucichło. Biblia jednak mówi, bo nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani tajnego, co by nie stało się wiadome. Dlatego coście mówili w ciemności, będzie słyszalne w świetle dziennym, a coście w komorach na ucho powiadali, będzie rozgłaszane na dachach. Bóg jednak widział, bo On wszystko widzi i słyszy i nikt przed Nim nie może się ukryć. Co ciekawe, To nie Dawid, ale Bóg na nowo podejmuje próbę przywrócenia dobrego sumienia i właściwej relacji Dawida z Bogiem. Bóg na nowo daje szansę Dawidowi. W 12 rozdziale drugiej księdze Samuela czytamy, że Bóg posłał proroka Natana, a ten odpowiedział Dawidowi historię biedaka z jedną owieczką i bogacza, który miał wiele owiec. Otóż ten bogacz, żałując swoich owieczek dla przyjezdnego gościa, wziął owieczkę swego biedaka. Ta historia wstrząsnęła Dawidem. Wybuchł wielkim gniewem na owego bogacza i do proroka Natana powiedział tak: Jako żyje Pan, że na śmierć zasługuje ten mąż, który tak postąpił. Za owieczkę zapłaci w czwórnasób, dlatego że taką rzecz uczynił i że nie miał litości. Riposta Natana była natychmiastowa. Ty jesteś tym mężem. Ta historia mogła się różnie zakończyć dla Natana. Natan mógł stracić urząd, zostać usunięty z dworu królewskiego, a nawet stracić życie. Mógł być znienawidzonym przez Dawida, on i cały jego dom. Ale Dawid zaczął pokutować. Wyznał głośno: zgrzeszyłem wobec Pana. Bóg musiał znowu złamać serce Dawida i przywieść go do pokuty. To była zbawienna operacja, bo bez niej łaska Pana nigdy by Dawida na nowo nie ogarnęła, nie przywróciła właściwych relacji z Bogiem. Potem Dawid napisał: Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Gdy milczałem, schły kości moje, bo we dnie i w nocy ciążyła na mnie ręka Twoja, siła moja zanikła, jak podczas upałów letnich. Grzech mój wyznałem Tobie i winy mojej nie ukryłem. Rzekłem, wyznam występki moje Panu. Wtedy Ty odpuściłeś winę grzechu mego. Choć teraz ze złamanym sercem Dawid idzie naprzód, oczyszczony, wypławiony, zdarowaną mu drugą szansą, by wiernie służyć Panu. Moglibyśmy mnożyć takie historie, mówiąc o życiu proroków, apostołów, nawet takich jak Paweł czy Piotr i innych mężach Bożych, którzy musieli być złamani przez Boga, by coś pożytecznego z ich życia Bóg mógł wydobyć. To Boża metoda. Przywieść człowieka do pokuty, rozbić jego gliniany dzban pychy, ukazać mu nędzę, podłość i beznadziejność położenia, by człowiek zaczął prawdziwie wołać do Boga.
Dawid napisał: ofiarą miłą jest duch skruszony, sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże. A kiedy tak złamany człowiek woła do Boga, ten okazuje mu swoją łaskę. Boża obietnica brzmi tak: Bliski jest Pan tym, który serce jest złamane, a wybawia utrapionych na duchu. A w innym miejscu uzdrawia tych, których serce jest złamane i zawiązuje ich rany. Śpiewamy pieśń: Duchu żyjącego Boga, dziś na mnie stąp, złam mnie, skrusz mnie, napełń, użyj. To wielka modlitwa i bardzo poważna prośba. Oczywiście Bóg na nikogo nie ciśnie jakimś kamieniem z nieba. Nie ciśnie jasnym gromem z miejscem swego zamieszkania. To nie jest Jego metoda, przynajmniej nieczęsto jej używa. A może szkoda, prawda? On raczej, jak mówi psalmista, posyła słowo swoje i sprawia roztopy, wionie swym wiatrem i ciekną wody. To człowiek musi się bać Pana i być czułym na Jego słowo, które do nas kieruje. Ale ono nie zawsze jest przez człowieka przyjęte. Nie zawsze człowiek chce poddać się pod dłoń garncarza. Czasem potrafi się buntować i mówić Bogu nie. Za czasów Jeremiasza Bóg mówi o swoim narodzie tak: Do kogo mam przemówić? Kogo mam przestrzec, aby słuchali? Oto ich ucho jest nieobrzezane, więc nie mogą słyszeć. Oto słowo Pana stało się dla nich przedmiotem drwiny, nie mają w nim upodobania. I dalej, tak mówi Pan, przystańcie na drogach i patrzcie, pytajcie o odwieczne ścieżki, która jest droga do dobrego i chodźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Lecz oni odpowiedzieli, nie pójdziemy. A z jaką postawę ty prezentujesz się dziś przed Bogiem? Czy chcesz, by Bóg skruszył twoje serce? Czy pragniesz naprawdę uniżyć się przed Panem? Tylko wtedy możesz być wywyższonym. On cię wtedy wywyższy, wywyższy czasu swego, jak wywyższył Syna swego, Jezusa Chrystusa. Obyś dziś mógł zawołać do Pana: złam mnie, skrusz mnie, Panie, dziś przychodzę do Ciebie takim, jakim jestem. Przyjmij mnie, użyj mnie. Amen.